Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Wrocławianki powinny wygrać, bo mają zdecydowanie większy potencjał. Nie zawsze jednak tylko to decyduje, przestrzega jeden z trenerów Impelu.
Oczywiście nie jest to łatwy rywal. Jest tam dużo młodych zawodniczek, jak to powiedziała w jednym wywiadów Ania Werblińska, w zasadzie nieznanych zawodniczek dla tych dziewczyn, które już grają w lidze od kilku lat, więc to będzie na pewno trudny mecz. Z takimi przeciwnikami gra się ciężko, bo tak właśnie powiedziałem, nie zna się przeciwnika, nie wie się, co się można po nim spodziewać. Dodatkowo jest to młody zespół, czyli ma jakiś taki swój potencjał, jeśli chodzi o młodość, o szaleńczość i jak najbardziej one z tego będą korzystały, myślę, w tym meczu.
Impel w pierwszej kolejce wygrał z Pałacem Bydgoszcz 3-1. Jeden stracony set był niespodzianką.
No takie mecze są bardzo ciężkie, zawsze tak jest, że jak zespół przeciwny jest powiedzmy troszeczkę słabszy na papierze, to z reguły zespół, który jest lepszy, niestety dostosowuje się do tego przeciwnika i gra się po prostu ciężko. Tak samo jest też myślę, że w męskiej siatkówce czasami mecze, które powinno się łatwo zespoły powinny wygrywać, nie wygrywają dość łatwo, więc to jest normalne. Niestety trzeba z tym oczywiście walczyć, przeciwstawiać się temu, ale jest to dość trudne do wykonania i tak właśnie wyglądał ten mecz właśnie nasz ostatni z Bydgoszczą.
Zespół z Wrocławia musi grać swoje i nie pozwalać na wiele liderce drużyny z Rzeszowa.
Atakująca Szeremeta jest właśnie ich najjaśniejszym punktem, ale też cały zespół gra dość tak ciekawie w ataku, starają się grać dość szybko. To zawsze przyspiesza, to przyspieszenie zwiększa skuteczność gry w ataku, więc jak najbardziej jest to trudny zespół, ma swoje atuty, ale my mamy też oczywiście większe atuty, dużo mocniejsze i będziemy starali się je wykorzystać.
Ostatni czas we Wrocławiu to sparingi, a nie walka o punkty. Nasze sparowały z wielokrotnym mistrzem Chin.
Dyskutowaliśmy z Turem na temat tych sparingów, rozegraliśmy w sumie 4 mecze, było sporo setów, dużo setów były na przewagi gdzieś granych, tak na styk. To oczywiście to jest inny styl gry, chiński czy japoński, takiego stylu jakby nie ma u nas w lidze, no ale odnieśliśmy, myślę, że dużo korzyści w tych sparingach. Dużo dziewczyn też pograło, na przykład Ania Grejman grała w zasadzie 3/4 całego czasu tego meczowego, tych 4 meczów grała, także myślę, że dla niej też jest na przykład to duża korzyść, bo w ostatnim sezonie nie występowała praktycznie w ogóle, więc myślę, że mamy duże korzyści z tych sparingów.
Spotkanie o ligowe punkty z klubem siatkarskim Rzeszów rozpocznie się w sobotę o 17:00 w hali Orbita.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.